Bieg do ciebie.
Kurwa!
No, obrzygasz!
Granat odbił się od ściany i mnie zabił.
Ale dziadek, ja pierdolę.
Fleszuję, no i zafleszowałem.
Nie, ty powinieneś wiedzieć.
Co jest? Widzieliście to? Midem biegają chyba już.
No kurwo jebana, nie! Idę stąd.
Uważaj! Uważaj!
Chciałem sobie rozbić smoka
I dlaczego hop z shiftem na Negevie? Dobra, ty.
O.
Twoja strata.
No co za debil!
Ty.
Ja misję robię.
Biegaj dalej, chuj w nich.
Kurwa, Jiggles co robi? Babolatka, babolatka nam idzie, babolada nam idzie.
I na B. Dwóch na B.
Tu nikogo nie ma.
Na kurwa, ktoś tu strzela! O kurwa! Trik.
Ja też sfleszowałem.
O kurwa!
Kurwa, Liktrio! Co za kurwa debil.
Ty, co jest kurwa?
Aj! <laughs> Jak mnie to zafleszowało? Boże, to się...
Ja pierdolę.
Zabiłeś.
Wychodzą już.
Pikuj! Wow! Poczekaj, patrzcie to.
Co ty robisz, no?
Nie weź mnie, nie.
On go nie weźmie. Ty, co jest?
Ej, wy też to widzicie.
Wziął go
Ej, kto tu wisi? Toster! Toster! O kurwa, spadłeś!
Jak ty chłopie wbiegasz po hosterza, wybiegasz, masz na bambola się
Kurwa, obróciło mi ekran, ja pierdolę.
Oni kurwa siedzą na respie.
Ty, jak ja to zabiłem? Co jest? Zabiłem.
Co za kurwa.
Kurwo, no! Zabiłeś
Ej, kurwa.
Zabiłeś go przeze mnie.
O.
Łeb.
Ej, na blisko, na blisko!
Telefon, ale przecież mam samolot, sama wiesz, nieziemski polot.
Jesteś jebaną kurwą starą krakowską, śmieciu jebany w dupę pierdol.
Kicha, kicha, nie na wodę kicham, kicha.
Aha, no to już jest przesada. Ale kurwa, oni poszli już stamtąd. Co shiftujesz, Kinobi?
Kurwa, jak poszli!
<laughs>
Lol.
Ja pierdolę, nosal, nie, nosal nie zabił. Jaki kurwa baton.
Ej, wylałem
Tabaki, tabaki lotto.
Mhm. Ty to...
cały...
Walę ją w nos, tabaka to nie koks.
Wszystko, wszystko wylałem, wszystko.
Aha! No nie!
Wszystko.
Nie chce mi się w to grać, kurwa.
Gdzie
Pierdolę to.
Na górze silos, silos.
Silo, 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 silo.
No dobra, ale to ja mam pakę.
O!
Ale...
Dobra, to jest już kurwa przesada.
No. Ale trik.
No mega.
Celował się.
Ty.
Kur! Kurwa, ale
Za tobą, za tobą.
Plecy, plecy.
zjebałem nogą! Dobra. Oj! <laughs> Tak.
Kurwa, jak Negev wiedzie, to nas nie ma.
Okej.
Nie wiecie, on nie wie.
On to przeskanuje jak chuj.
Nie. Nie.
Tabaka to nie koks, w kieszeni pełna tabakiera.